Kochani, dla tych, co jeszcze nie poznali naszego produktu, jakim jest kąsek żebrowy, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób można zrobić fajną jajecznicę o całkowicie innym charakterze smakowym. Bierzemy kąsek, słuchajcie, i kroimy na takie plasterki. Nie żałujemy go sobie. On jest, słuchajcie, wspaniały do celebrowania, do wszelakich win, alkoholi w takiej postaci jak teraz. Ale wrzucimy go na patelnię i wysmażymy z niego takie superanckie chipsy. Kochani, nie wlewamy żadnego tłuszczu. Na suchej patelni wysmażamy właśnie takie chrupiące chipsy. One są już praktycznie gotowe. Kochani, chipsy mamy gotowe. Zobaczcie, bardzo mało tłuszczu zostało. Wykładamy i tu jest taki delikatnie bardzo smaczny tłuszcz. Wlewamy same białeczka. Ścinamy je szybciutko, pach, pach. On się teraz łączy, tłuszcz z tym białkiem. Kochani, odstawiamy, nie za mocno. O, właśnie tak. I teraz wlewamy żółteczka. Praktycznie mamy jeszcze ciepłą patelnię, ale tutaj chodzi o to, żeby zachować wszystkie prozdrowotne walory samego żółtka. Jeżeli dla kogoś jest to za rzadkie, stawiamy jeszcze troszeczkę na palnik i ścinamy troszeczkę mocniej. O, właśnie tak. Kochani, w tym momencie, jak już uznacie, że wasza jajecznica jest taka, jaka ma być, wrzucamy nasze chipsy i delikatnie je mieszamy.
Koniec. Więcej nie ścinamy. Patelnia jest na tyle jeszcze gorąca, że nasze jajeczko dojdzie do takiego stanu, jakiego ja lubię. Także smacznego Wam życzę. Trzymajcie się i do zobaczenia.